Frytkami, warzywami i mięchem.
You have my ear.
Czyli fryto kebab. To się chyba u mnie w miejscowych nazywa. Za to fajne u mnie koło roboty stoi buda. I tam mają dorąbaną tortillę i ona jest właśnie z sosem barbecue i z krążkami cebulowymi w środku. To też taki wynalazek, ale spoko, tylko że są strasznie małe te kebaby. Takie... No, że płacisz i boli. <laughs> Słuchaj, no taki kebab w okolicy meczetu brzmi, jakby wiedzieli, co robią. Jakby stosunek ceny do wielkości jest problematyczny, nie? Bo mam u siebie w mieście kebaby, które małe są wielkości tego niby wielkiego z Bafry. A też w Bafrze mają ten problem, że oni jak mają ten opiekacz, którym tam sobie przypiekają te kepsy w folii, już w sreberku. Nie po to, żeby sprzętu nie brudzić, ale przez to ten kebab się podgrzewa, ale on nie jest chrupiący, tylko to jest taki miękki flak. I bierzesz dużego u nich, który duży jest z dwóch placków, bierzesz go do ręki i on się tak od razu zwija w ślimaka, nie? To jest mega lipa. Kebab musi trochę chrupnąć moim zdaniem. To prawda, jak rodowity turas o 3:00 nad ranem mówi misiany, misiany, to siada jak złoto. Ja mam takiego jednego u siebie w mieście i zawsze mi się podoba, jak się tam zamawia. Chłop jest zawsze, tylko wchodzisz, a on już się cieszy. I to nie jest taki udawany uśmiech, tylko radość w oczach, że ty jesteś. Zawsze kończy kręcić tego kepsa, kładzie taką pastę na górę. Ja nie jestem zwolennikiem, ale zawsze kładzie te pasty w dwóch kolorach, żeby można było sobie gdzieś tam się mocniej w te sosy wgryźć. Jak daje tego kebaba, to jest takie smacznego <laughs> i daje ci kepsa.
How can I assist you, champ?
To jest tak piękne. Ja to z piwa powiem wam, tak sobie pomyślę, z takich fajniejszych, które piłem, a które nie są jakoś przesadnie drogie.
You have my ear, citizen.
Jest takie piwo, jest Litowel ciemny cytrynowy. Słuchajcie, to jest taki przekozak. Do jakiegoś takiego stejka czy czegoś, to wchodzi jak złoto.
The plan should work with the Shadow's blessing.
I'm glad you're here. We have work to do.
Tylko wypłata wpadnie, to wam wyślę tego takiego najlepszego u siebie. A ostry skurczybyk jest...